W debacie wzięli udział przedstawiciele wszystkich zarejestrowanych komitetów w okręgu czterdziestym. W pierwszej rundzie kandydaci mogli zaprezentować swoje programy wyborcze.
Polska rodzina potrzebuje, po, potrzebuje wsparcia. Młodzi przedsiębiorcy i młodzi ludzie w ogóle dzisiaj są troszeczkę pomijani i myślę, że to jest temat, który należy w końcu dostrzec i zareagować.
Kandydatka Prawa i Sprawiedliwości odniosła się również negatywnie do propozycji prywatyzacji lasów państwowych. Następna runda debaty to pytania od dziennikarzy, w tym między innymi sprawy budowy nowych dróg dla województwa oraz emigracja młodych ludzi z regionu za granicę. Rozmawiano również o problemach płacowych pracowników służby leśnej. Nie zapomniano również o pomyśle utworzenia województwa środkowo-pomorskiego, w którego skład miałyby wejść powiaty będące częścią okręgu czterdziestego.
To jest pomysł wyborczy. Nie udało się za Kwaśniewskiego, nie udało się za Leppera, nie udało się wtedy, kiedy przy władzy był pomysłodawca tegoroczny, Prawo i Sprawiedliwość. Nie wyjdzie i teraz.
Chcieli wprowadzić fundusz wspierania przedsiębiorczości i fundusz wspomagania zatrudnienia.
Przeciwni pomysłowi utworzenia nowego województwa byli również pozostali zapytani kandydaci. W trzeciej rundzie debaty inicjatywę przejęli kandydaci, którzy zadawali pytania swoim kontrkandydatom.
Musimy o tym też pamiętać, że samo miejsce pracy jeszcze, jeszcze niewiele znaczy. Musimy jeszcze
Polskie Stronnictwo Ludowe zasługuje na miano największego polskiego biura pośrednictwa pracy. Partia w całym kraju daje pracę aż trzydziestu tysiącom osób. Co pani na to?
Kandydat miał minutę na odpowiedź.
Ponieważ my się specjalizujemy głównie w rolnictwie i w tych sektorach mamy, są zatrudnieni pracownicy z Polskiego Stronnictwa Ludowego, ale
Debata zakończyła się podsumowaniem przez każdego z kandydatów. Była to ostatnia szansa na przekonanie widzów do swojego programu.
My jako Zjednoczona Lewica proponujemy całą paletę takich właśnie ludzi. Ludzi odpowiedzialnych, uczciwych i rzetelnych.
Debata była przeprowadzona przez telewizję Asta oraz telewizję Gawex ze Szczecinka.
Takie debaty w jakiś sposób pomagają naświetlić y, sylwetkę kandydata, pomagają określić to, co on reprezentuje i czy się z tym utożsamiamy, czy też nie.
Wybory odbędą się dwudziestego piątego października i to wtedy będzie można określić, jacy kandydaci zachęcili mieszkańców regionu do oddania głosu na swoją kandydaturę.
Kolejna udana debata, oby następna, czyli debata parlamentarna kandydatów do Sejmu z naszego pilskiego okręgu, która czeka nas w przyszłym tygodniu, była równie ciekawa i równie udana jak ta w Szczecinku.
A debata kandydatów do Sejmu, tym razem z okręgu trzydziestego ósmego na naszej antenie już w najbliższą środę o godzinie dziewiętnastej trzydzieści. A debatę szczecinecką mogą Państwo oglądać w powtórkach na naszej antenie.
Natomiast pracownicy też będą mogli się